Wykres funkcji y równa się ax kwadrat. W tej części narysujemy sobie cztery wykresy. Dwa wykresy, kiedy a będzie dodatnie i dwa wykresy, kiedy a będzie ujemne. Pierwszym wykresem to jest y równa się x kwadrat. Jest to najprostszy wykres. Będziemy podstawiali w miejsce x po kolei liczbę. Zacznijmy od zera. Jeżeli za x wstawimy zero, zero do kwadratu to jest zero. Dla x równego zero wartość też wynosi zero. Potem jest jedynka, ale dobrze podstawić sobie w tego typu funkcjach przynajmniej jeden ułamek. Weźmy sobie jedną drugą. Jedna druga do kwadratu to jest jedna czwarta. Czyli dla jednej drugiej jest jedna czwarta. Ale zwróćmy uwagę, że to jest x kwadrat, czyli czy podnosimy liczbę dodatnią, czy do niej przeciwną, wynik będzie taki sam. Czyli jeżeli dla jednej drugiej jest jedna czwarta, to dla minus jednej drugiej też taki sam wynik wyjdzie. Czyli dla minus jednej drugiej będzie też jedna czwarta. Potem podstawmy jedynkę. jeden do kwadratu to jest jeden. Czyli dla jedynki to jest jeden. Oznacza to, że dla minus jednego, tu jest minus jeden, wartość też będzie równa jeden. Weźmy kolejną liczbę, dwa. dwa do kwadratu to jest cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu jest wysokość czterech i tu jest punkt odpowiadający. No to dla minus dwóch, minus jeden, minus dwa, też wartość będzie cztery, czyli to będzie w tym konkretnie miejscu. Dla x równego trzy, trzy do kwadratu to jest dziewięć. To przeliczmy cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tu jest dziewięć. I dla x równego trzy wartość wynosi dziewięć. To jeszcze sobie zmieścimy ten punkt. Dla x równego minus trzy też będzie równe dziewięć. Minus jeden, dwa, minus trzy i wartość też będzie równa dziewięć, czyli punkt byłby w tym miejscu. Ja wiem, że na pewno nie będziemy przecinać tego zapisu, ale przynajmniej daje nam obraz przebiegu tej funkcji. I narysujemy sobie, czyli wykres wyglądałby mniej więcej tak.
I to jest wykres funkcji y równa się x kwadrat. Przejdźmy do drugiego wykresu. Funkcja y równa się dwa x kwadrat. Zrobimy podobnie. Najłatwiej oczywiście nam podstawić jest zero. zero do kwadratu to jest zero i razy dwa to też jest zero. Podstawmy ten najprostszy ułamek. jedną drugą. jedna druga do kwadratu to jest jedna czwarta. jedna czwarta razy dwa to jest dwie czwarte, czyli jedna druga. Czyli dla x równego jedna druga wartość wynosi też jedna druga. Oznacza to, że dla x równego minus jedna druga też tyle samo będzie. Podstawmy za x jedynkę. jeden do kwadratu to jest jeden i razy dwa, no to wynik wynosi dwa. Dla jedynki wartość wynosi dwa. jeden, dwa. Więc dla x równego minus jeden będzie też tyle samo, czyli też dwa. Kolejnym x jest wielkość dwa. dwa do kwadratu to jest cztery i cztery razy dwa to jest osiem. Dla x równego dwa wartość wynosi osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To znaczy, jak tu jest ósemka, to znaczy dla x równego minus dwa też będzie ta sama wartość osiem. Rysując przebieg, pamiętajmy tylko o jednej rzeczy. Rysujemy tyle, ile jest układów współrzędnych, więc nie kończymy w tym miejscu, ale rysujemy od tego mniej więcej punktu i poprzez te punkty jest to y równa się dwa x kwadrat. I myślę, że tutaj było liczbą a było jeden, tutaj dwa, więc chyba nie byłoby kłopotu, gdyby tą liczbą a była inna liczba dodatnia. Przejdźmy teraz do wykresu funkcji, gdzie a jest ujemne. Zaczniemy może od tego wykresu. Y równa się minus x kwadrat. Zwróćmy uwagę na to, że ja przygotowując układy, zobaczcie, że wiedziałem, że w tej części nie będzie żadnych punktów. Dlaczego? Bo cokolwiek podnosząc do kwadratu, to wynik jest Nieujemny i razy liczba dodatnia, tym bardziej nieujemny, więc na pewno nie spodziewałem się wykresu funkcji w trzeciej i czwartej ćwiartce. Natomiast jeżeli chodzi teraz o te dwa wykresy, wiadomo, że samo x kwadrat, czy tu, czy tu, są to wartości nieujemne, ale jeżeli połączymy tutaj z liczbą minus jeden, a tu z liczbą minus cztery, to będą wartości tym razem niedodatnie. Czyli nie spodziewam się wykresu w pierwszej i drugiej ćwiartce, natomiast w trzeciej i czwartej jak najbardziej. No to zacznijmy od tego wykresu, bo jest łatwiejszy. No i znowu za x podstawmy sobie zero. zero do kwadratu to jest zero. I potem dodajemy minus, no minus zera to jest nadal zero. Teraz weźmy ułamek. Weźmy jedną drugą. jedna druga do kwadratu to jest jedna czwarta. A potem minus, czyli minus jedna czwarta. To jest punkt w tym miejscu. Oznacza to, że dla minus jednej drugiej też będzie wartość minus jedna czwarta. Weźmy za x jedynkę. jeden do kwadratu to jest jeden, a dopiero potem minus, czyli minus jeden. Dla jedynki jest minus jeden. Więc dla minus jednego też będzie minus jeden. No bo sprawdzając minus jeden i do kwadratu to jest jeden i dopiero potem ten minus. Weźmy dwójkę. dwa do kwadratu to jest cztery. I dopiero potem minus, czyli wynikiem będzie minus cztery. Dla dwójki minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery. To znaczy dla x równego minus dwa wartość też będzie minus cztery. Minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery. Tu jest minus cztery. Braliśmy x równy dwa i minus dwa. Weźmy teraz trójkę. trzy do kwadratu to jest dziewięć. I potem minus, minus dziewięć. Minus cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tu jest minus dziewięć. Dla trójki jest minus dziewięć. Przeliczmy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Oznacza to, że na tym samym poziomie będzie dla x równego minus trzy. Minus jeden, minus dwa, minus trzy i wartość też będzie minus dziewięć.
Układ współrzędnych jest tak określony, więc wykres też rysujemy tyle, ile jest układu, zachowując kształt tej funkcji, o mniej więcej tak. Jest to funkcja y równa się minus x kwadrat. I ostatni wykres w tej części. Funkcja y równa się minus cztery x kwadrat. No to podstawiamy po kolei najpierw zero. zero do kwadratu to jest zero i razy minus cztery to jest nadal zero. Weźmy ułamek jedną drugą. jedna druga i do kwadratu to jest jedna czwarta. jedna czwarta razy minus cztery to jest minus jeden. Czyli dla x równego jedna druga wartość wynosi minus jeden. Oznacza to, że dla x równego minus jedna druga też wartość wyniesie minus jeden. Podstawmy za x jedynkę. jeden do kwadratu to jest jeden. I razy minus cztery, minus cztery. Dla jedynki jest minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery. Sprawdźmy. Tu jest wielkość minus cztery. To było dla x równego jeden. To znaczy tyle samo musi być dla x równego minus jeden. Też na tym samym poziomie. Podstawmy za x dwójkę. dwa do kwadratu to jest cztery. cztery razy minus cztery minus szesnaście. No i już widzimy, że to minus szesnaście chyba się nie zmieści, bo to jest cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. U mnie zmieściłoby się około minus dwanaście. No to jeżeli widzimy sami, że mamy tylko punkty tu u góry, dla dwójki już się nie mieści, no to może spróbujmy dla półtora. Dla półtora. To jest trzy drugie. Spokojnie przeliczmy. trzy drugie do kwadratu to jest dziewięć czwartych. dziewięć czwartych razy minus cztery. dziewięć czwartych razy minus cztery. Widzimy, że czwórki się dziewięć czwartych razy minus cztery. Widzimy, że czwórki by się skróciły i wyszedłby wynik minus dziewięć. A to nam się zmieści. Czyli dla x równego półtora, czyli trzy drugie, dla x równego półtora powinno wyjść minus dziewięć. Liczymy. Minus jeden, minus dwa, minus trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, minus dziewięć. Czyli dla x równego minus półtora też będzie minus dziewięć. Tu jest wielkość minus dziewięć. I rysujemy teraz przebieg. Widać, że ten wykres jest taki bardziej ostry. I to jest funkcja y równa się minus cztery x kwadrat. Co my widzimy po tych czterech wykresach? Zobaczmy przede wszystkim, kształty tych wykresów są bardzo podobne. I te wykresy nazywamy, że to są parabole. To są parabole. Każda parabola ma ten punkt, gdzie ten wykres tak zawraca. Ten punkt. Ten punkt będziemy nazywać, że to jest wierzchołek. To jest wierzchołek paraboli. Ten punkt konkretnie. Czyli tym wierzchołkiem będzie też tu w tym miejscu ten punkt, a dla tych wykresów to będzie ten punkt i ten punkt. To są wierzchołki paraboli. Natomiast pozostałe części wykresu, czyli zarówno ta część, jak i ta, te części będziemy nazywali, to są ramiona paraboli. Ramiona paraboli. Czyli tu mamy, spójrzmy na ten wykres, tu są ramiona i tu jest wierzchołek. Na tym tu są ramiona i tu jest wierzchołek. Tu są ramiona i wierzchołek. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Widzimy tak. W tych dwóch przypadkach ramiona są skierowane do góry.
A w tych dwóch ramiona są skierowane w dół. Od czego to zależy? No widać. Ramiona w dół są wtedy, kiedy liczba stojąca przy x kwadrat w tym miejscu i w tym miejscu była ujemna. Natomiast jak liczba a stojąca przy x kwadrat będzie dodatnia, bo tu jest jeden, a tu jest dwa, to ramiona będą skierowane do góry. Czyli zapamiętajmy te pewne podstawowe pojęcia. Wykresem funkcji kwadratowej jest parabola, która ma swój wierzchołek oraz ramiona. Ułożenie ramion zależy od tego współczynnika a. Jak będzie dodatni, to ramiona do góry. Jeżeli a będzie ujemne, to ramiona są skierowane w dół. Jeszcze jeden ciekawy jest wniosek. Spójrzcie te parabole. Pamiętacie, braliśmy jak dla jeden, to i dla minus jeden, jak dla dwa, to i dla minus dwa. Wykresy, czyli parabole, są symetryczne. Są symetryczne. I w tych przypadkach akurat oś y jest tak zwaną osią symetrii. To jest oś symetrii, to jest oś symetrii, tu jest oś symetrii tej paraboli i tu jest oś symetrii tej paraboli. Będzie jeszcze o tym mowa, ale na tych pierwszych wykresach mogliśmy to już zobaczyć.